Moje uszanowanie. Witamy jak zwykle w Puma Sport Center. Jestem ja i jest ze mną Marzena. W razie czego od razu uprzedzę, że Marzena jest moją żoną, także wszelkie stulejarskie komentarze bardzo proszę ograniczyć do niezbędnego minimum. Dzisiejszym odcinkiem rozpoczniemy sobie serię trzech epizodów, w których będziemy mówić o generalnie stabilizacji centralnej, o tym, jak się poprawnie spinać, co tutaj trzeba zrobić, żeby nasza sylwetka, żeby cały korpus był po prostu sztywny i ciasny, można powiedzieć, i jakie ćwiczenia akcesoryjne później wdrożyć w to, żeby nauczyć się tego, żeby to wytrenować w ruchu, no i generalnie, żebyście byli sztywni i ciaśni właśnie. Także zapraszamy. Więc pierwsze co, to jeżeli chcemy ustabilizować swój korpus, to konieczne jest to, żebyśmy ustawili nasz kręgosłup neutralnie. Także już na dzień dobry, sylwetka fitnessowa, to jakbyście chcieli sobie zrobić zdjęcie na Instagram, to absolutnie odpada. To na 100% nie wyjdzie. Chcecie po prostu zrobić tutaj z tego obrębu tułowia, chcecie mniej więcej zrobić, no najlepszym zobrazowaniem tego jest po prostu puszka coli, powiedzmy zamknięta, albo browara, jeżeli do Was akurat browar będzie bardziej przemawiał.
Monster dzisiaj.
Albo monsterka, nie, ja monsterków nie lubię, także coli niech będzie. Dobra, więc chcemy, żeby po prostu ta puszka coli była tutaj ustawiona. Ona musi mieć równoległe ściany do siebie, no bo jeżeli weźmiecie jakąkolwiek puchę, zgniesiecie je z jednej strony, czyli po prostu zrobicie coś takiego, no to możecie się domyślić, że po prostu z tej strony to nie będzie tak wytrzymało. Akurat jeżeli chodzi tutaj o nasz core, to w tym momencie tu będzie dużo więcej napięcia niż z przodu. Z przodu będzie rozciągnięty brzuch. No i generalnie to nie będzie przenosić tak fajnie sił niż kręgosłup, który będzie ustawiony neutralnie, w którym te wszystkie łuki kręgosłupa będą zachowane zgodnie z naszą, powiedzmy, fizjologią. Także chcemy koniecznie tutaj ustawić neutralną krzywiznę kręgosłupa. Ta neutralna krzywizna kręgosłupa nie skończy się tylko i wyłącznie właśnie na tym, jak będą krzywizny samego kręgosłupa wyglądały, ale też tutaj bardzo ważne będzie to, jak będzie wyglądała nasza klatka piersiowa i jak będą wyglądały konkretnie dolne żebra. Bo jeżeli tutaj mówimy, że mięśnie dna miednicy, cyk, będą chciały być ustawione równolegle do naszej przepony, to tu będzie obowiązkowe to, żebyśmy zrobili na początku wydech, czyli żebyśmy ściągnęli żebra w dół. Dobra, teraz Marzena się może położyć. Jak wejdziemy sobie do takiej pozycji, to nie raz, nie dwa zobaczycie, że ludzie mają tak ustawione żebra. To jest wdechowe ustawienie żeber i tego jak najbardziej chcemy unikać. Tutaj przepona będzie podciągnięta do góry, a sama klatka piersiowa będzie jakby uniesiona w taki sposób. W tym momencie, jeżeli zrobimy bracing w takiej pozycji, jak teraz jest Marzena, to tutaj większe ciśnienia, jako że tutaj klatka piersiowa będzie uniesiona, to większość ciśnienia będzie skumulowana tutaj po tylnej ścianie brzucha i tutaj na prostownikach będzie zdecydowanie więcej pracy niż z przedniej strony brzucha, także no po prostu ten bracing nie będzie w pełni efektywny, te siły nie będą się tutaj równoważyć i to zdecydowanie musimy wyeliminować. Jak to wyeliminować? W bardzo prosty sposób. Przede wszystkim na początku musimy ustawić żebra neutralnie, nie wdechowo. Tu podkreślę, tak, to są ustawione żebra wdechowo, one są zrotowane do góry, tak to pokazuje Marzena. I korygujemy to po prostu przez bardzo długi wydech.
Robiąc taki mega długi wydech, tu będziemy aktywować mięśnie skośne, tu będziemy aktywować mięsień poprzeczny brzucha i tutaj żebra powoli zaczną wchodzić w tą taką neutralną pozycję. Jeżeli tego nie czujecie, to można zrobić w taki sposób, że można robić wydech, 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 jeszcze do końca, do końca, do końca, do końca, do końca i teraz zakaż. O, dokładnie, coś takiego. I jeszcze raz. Dobra. I w tym momencie żebra już powinny być ustawione neutralnie i później możemy dopiero przejść do dalszej części naszego bracingu. Ważne jest, żebyście na początku potrafili te żebra ustawić w pozycji neutralnej, a druga sprawa to, żebyście podczas robienia bracingu zainicjowali go właśnie wydechem, czyli na początku powinien być wydech w taki sposób, ale ten wydech to ma być nie tyle wciągnięcie brzucha, nie tyle tutaj jakieś inne rzeczy, tylko to po prostu musi być obniżenie żeber. To ma na celu ten wydech, to jest mega, mega to istotne, także o tym sobie pamiętajcie. Jak to mamy zrobione, to możemy lecieć do następnej rzeczy. Druga sprawa, którą na dobrą sprawę będziemy musieli jakby uruchomić jednocześnie razem z tym wydechem, razem ze ściągnięciem żeber w dół, to będzie napięcie mięśni dna miednicy. To są mięśnie, które nam wyścielają dno miednicy, stąd ich nazwa, da, aczkolwiek ich napięcie będzie mega istotne do tego, żeby tutaj się ciśnienie równoważyło w naszej jamie brzusznej. I przede wszystkim, żeby tutaj to ciśnienie nie napierało za mocno na narządy wewnętrzne, żeby nie dochodziło do obniżenia narządów wewnętrznych, do inkontynencji, czyli nietrzymania moczu i generalnie do innych przykrych rzeczy, które zdecydowanie chcecie uniknąć, hemoroidów.
Hemoroidów.
Zresztą mówiliśmy o tym w ostatnim odcinku ze Szmeksem. Tutaj Szymon może wstawić linka do góry, Q&A był i tam omówiliśmy tą sprawę troszkę dokładniej. Generalnie chodzi o to, żeby razem z tym wydechem, kiedy ciągniecie żebra w dół, jednocześnie spiąć tutaj mięśnie dna miednicy. Przepona musi się spiąć koncentrycznie, czyli później będziecie robić wdech, a tutaj mięśnie dna miednicy musimy spiąć. U facetów to jest taka sprawa, jakbyście chcieli zaciągnąć jaja do góry, trochę jakby się chciało sikać i srać, coś takiego, po prostu musicie z dołu wszystko zacisnąć. U kobiet tak jakbyście chciały zaciągnąć tampon do góry, coś takiego.
Ewentualnie zbliżyć kolce biodrowe do siebie i to nie może być za mocna praca, żeby wam wywalało z brzucha palec do góry, jak sobie dacie tutaj palce, tylko powinno się czuć ślizg, taki jakby tkanek pod spodem między sobą.
Dokładnie. Czyli mamy obniżenie żeber, mamy napięcie mięśni dna miednicy, to musi tutaj być jednoczesne i wtedy dopiero możemy przejść do dalszej części, czyli do napinania tych wszystkich mięśni, które będą usztywniać ten nasz core tak, żeby to było po prostu wszystko sztywne. Dobra, zrobisz źle?
Czekaj, muszę się skupić.
No teraz nie zrobisz źle. O, dobra, jest, mamy to, ok. Więc tak, mamy obniżone żebra, mamy spięte mięśnie dna miednicy i tu jest taka informacja. Przepona musi pracować koncentrycznie, mięśnie dna miednicy muszą pracować koncentrycznie, natomiast tutaj wszystkie powłoki naszego brzucha muszą pracować ekscentrycznie, to znaczy, że one się muszą rozciągnąć i co jest istotne, one muszą pracować synchronicznie, czyli muszą być włączone praktycznie jednocześnie. Tam jest jakaś drobna sekundka, drobna różnica W milisekundach poprzeczny się powinien spinać pierwszy, ale praktycznie dla Was to jest nie do wyczucia. Chcecie przede wszystkim unikać nadaktywnego mięśnia prostego brzucha, czyli zobaczcie tutaj, jak Marzena podniosła głowę, spiął jej się mięsień prosty brzucha, tutaj po bokach praktycznie jest dziura, zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma pracy na prostych brzucha, cyk, na skosach, tak, spiął się tylko i wyłącznie prosty brzucha.
Na skosach.
My chcemy pracować wszystkimi powłokami tutaj brzucha. Jak tu zrobiła Marzena coś takiego, to ja bym teraz powiedział, żeby wypchała mięśniami brzucha, o, cyk, moje paluchy na zewnątrz i tu w tym momencie włączyłeś też skosy, tutaj zaczęło to pracować w ekscentryce. Ciach, w taki właśnie sposób. Hop, cyk. Dobrze byłoby, gdybyście nie unosili przy tym głowy, bo w momencie, kiedy uniesiecie głowę, tutaj będziecie zbliżać do siebie spojenie łonowe i mostek, no to w tym momencie tutaj rzeczywiście prosty brzucha będzie próbował trochę przejąć jakby pracę. A pamiętajcie, chcecie włączyć wszystkie te elementy brzucha tutaj równocześnie. Czyli tak, obniżacie żebra, jednocześnie spinacie mięśnie na miednicy i później spinamy ekscentrycznie brzuch. Tu możemy to zrobić ewentualnie z wdechem, tak żeby tutaj jeszcze tutaj przepona zapracowała jeszcze dodatkowo. Ciach, spięcie ekscentryczne i tu wszystko w tym momencie powinno być twarde. Tak robimy poprawnie bracing, jeżeli chodzi tutaj o taką zachowanie wszystkich prawideł z biomechaniką, z fizjoterapią, z trójbojem i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chcecie być tu usztywnieni w taki sposób, że jak uniesiecie ręce i nogi, nawet unieś Marzena ręce i nogi, zrób elegancki bracing, to tutaj niezależnie gdzie ja będę Marzenę pchał, to ona ma być usztywniona i widzicie, jest praktycznie jak tutaj, <laughs> jak martwy robal tu jest, nie?
Już sobie daj spokój.
Że gdzie ja ją ruszę, to ona praktycznie jest sztywna w tym momencie i można powiedzieć, że to jest jedna sztywna Marzena, a nie osobno nogi, osobno ręce i tutaj są jakieś tylko flaki, które łączą jedno z drugim jak praktycznie plastelina. Także usztywniamy wszystko, pamiętajcie, na wydechu, spięte mięśnie na miednicy, pracujemy ekscentrycznie wszystkimi powłokami brzucha jednocześnie. Te elementy sobie zachowajcie. Skupcie się, jeżeli chodzi o przysiad, przede wszystkim na tym wdechu tutaj, żeby tu zapracować na boki, żeby tu rzeczywiście zapracować ekscentryką, żeby tutaj to powietrze wziąć też w boczne strony brzucha i zobaczycie, że wasz bracing po prostu wyskoczy do góry. Na początku może to być trochę problematyczne, ale pokażemy w następnych odcinkach parę ćwiczeń, które pomogą wam przejść ten etap, tak żebyście mogli szybko zapać co jak. Także jeżeli macie...
I jeszcze, jeżeli zaczynacie, to spowolnijcie te wydechy i pomiędzy powtórzeniami kolejnymi zróbcie sobie chwilę przerwy, żeby się nie zhiperwentylować, bo pod ciężarem to żeby się w głowie nie zakręciło, żeby to nie było niebezpieczne.
Tak jest. Jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Jak zwykle subskrybujcie kanał SFD Pro. No i zapraszamy na następny odcinek, gdzie pokażę wam, jakie ćwiczenia wdrożyć, żeby tutaj ten nasz core jeszcze lepiej usztywnić. Zapraszamy.